Rozmawiamy z laureatami piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Przekraczamy barierę nauki, poznajemy oblicze laureatów, redakcja Rzecz o Innowacjach. Odkrywamy to, co niewidzialne, a przyszłość należy do nas. Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Czas na kolejny podcast z laureatami piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Moim i Państwa gościem jest profesor Damian Gruszka, Uniwersytet Śląski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa bardzo serdecznie.
Będziemy sobie rozmawiać nad projektem pod tytułem Badania nad wpływem brasinosteroidów na tolerancję roślin jęczmienia na stres niedoboru wody. Zapytam na początek, panie profesorze, bo gdzieś tam nie każdy siedzi w tej dziedzinie, a my gdzieś tam no, lubimy słuchać ludzi z pasją. Czym są w ogóle, panie profesorze, brasinosteroidy? Tak na początek.
Brasinosteroidy to stosunkowo niedawno odkryta grupa hormonów roślinnych. Hormony roślinne, tak skrótowo, często nazywamy fitohormonami. Brasinosteroidy dlatego są relatywnie młodą grupą fitohormonów, dlatego że zostały zidentyfikowane, a następnie scharakteryzowane w latach 70. ubiegłego wieku, czyli kończą mniej więcej 40. To jak na hormony jest dosyć młody wiek.
Mhm.
Inne hormony były identyfikowane i charakteryzowane zdecydowanie wcześniej. Co prawda wśród fitohormonów są już nawet młodsi przedstawiciele tej rodziny, na przykład strigolaktony, ale mój aspekt badawczy dotyczy właśnie brasinosteroidów. Brasinosteroidy, jak już powiedziałem, to hormony roślinne, które regulują bardzo wiele różnych procesów fizjologicznych w trakcie rozwoju roślin, począwszy od regulowania procesu rozwoju nasion, zarodka w nasionach, kiełkowania nasion, wzrostu roślin, szczególnie poprzez stymulację podziałów komórkowych oraz wydłużania się komórek. Wydłużanie się komórek w biologii nazywamy ich elongacją. Ale nie tylko to. Brasinosteroidy wpływają również na to, jak w roślinie różnicują się tak zwane elementy trachealne, czyli elementy przewodzące wodę, czyli takie rurkowate elementy, przez które woda jest transportowana w roślinie.
Brasinosteroidy regulują również tempo starzenia się organów, przede wszystkim roślin, ale również wpływają na to, w jaki sposób rozwijają się tak zwane organy generatywne, czyli krótko mówiąc kwiaty. Brasinosteroidy są konieczne, aby możliwy był prawidłowy rozwój wszystkich elementów kwiatu, czyli jak pan i państwo widzicie, brasinosteroidy towarzyszą roślinie jako fitohormony od pierwszych dni, od pierwszego momentu, kiedy nasionko zaczyna kiełkować i rozpoczyna swoje życie, tworząc roślinę, aż do momentu, kiedy ta roślina już jako bardzo dojrzała stara się wydać na świat, mówiąc kolokwialnie, nowe pokolenie roślin, czyli tworzy organy generatywne, rozwija kwiaty.
Mhm.
Przez cały okres życiowy rośliny brasinosteroidy jej towarzyszą, regulując różne procesy.
Mhm. To zapytam, panie profesorze, może prosto, ale dlaczego takie badania przebiegają na jęczmieniu? Bo z tego, co pamiętam, jak rozmawialiśmy tam kilka miesięcy temu, to powiedział pan profesor, że właśnie jakby w waszej grupie badawczej badania nad jakby genetycznymi podstawami rozwoju jęczmienia są prowadzone od kilku dekad.
Tak, to się zgadza. W naszym zespole wcześniej była to Katedra Genetyki Wydziału Biologii Uniwersytetu Śląskiego, natomiast po zmianach organizacyjnych stanowimy zespół genetyki i genomiki funkcjonalnej roślin w obrębie Instytutu Biologii, Biotechnologii i Ochrony Środowiska tegoż uniwersytetu. Nazwy się zmieniają, ale tradycja badań nad jęczmieniem pozostaje. Przede wszystkim dlatego, że jęczmień jest, jak myślę, że pani, państwo się domyślacie, bardzo istotnym gatunkiem rośliny użytkowej. Nie tylko w Polsce, nie tylko w Europie, ale i na całym świecie. Obecnie zajmuje jedno z czołowych miejsc. To zmienia się co prawda między poszczególnymi latami, ale jęczmień oscyluje między czwartym i piątym miejscem, jeśli chodzi o gatunki roślin uprawnych, zarówno jeśli chodzi o areał, a jak i również tonaż pozyskiwany corocznie, jeśli chodzi o plon jęczmienia. Więc po pierwsze, jęczmień jest bardzo istotnym gatunkiem rośliny uprawnej w naszej strefie klimatycznej. Po drugie, wspomniana już wcześniej Katedra Genetyki, która niedawno przekształciła się w Zespół Genetyki i Genomiki Funkcjonalnej Roślin, jest właścicielką bardzo dużej kolekcji różnych mutantów jęczmienia, które były uzyskiwane, jak pan wspomniał, ja to potwierdzam przez ostatnie 4 dekady, na drodze tak zwanej mutagenezy.
Mhm.
Mutageneza w biologii to, mówiąc bardzo wprost, proces wywoływania mutacji, czyli najczęściej materiał roślinny, w przypadku jęczmienia to są najczęściej ziarna, traktuje się jakimś związkiem, o którym wiadomo, że wywołuje mutację. To może być związek chemiczny, ale to może być również czynnik fizyczny. Takim czynnikiem fizycznym może być na przykład promieniowanie rentgenowskie bądź promieniowanie gamma. Zarówno czynniki fizyczne, o których przed chwilą wspomniałem, jak i niektóre związki chemiczne mają zdolność wywoływania mutacji, to znaczy przenikają przez tkanki zarodka i wywołują zmiany w DNA, czyli krótko mówiąc mutacje. Stosując te czynniki chemiczne i fizyczne przez ostatnie dekady, w naszym zespole dorobiliśmy się bardzo bogatej kolekcji mutantów jęczmienia, a bez kolekcji mutantów jęczmienia tak naprawdę nie ma analizy funkcjonalnej. Bo mówiąc wprost, i gdybym to miał komuś wytłumaczyć, jeżeli chcemy poznać, za co odpowiada dany gen, to najlepiej jest ten gen uszkodzić poprzez mutację. Wtedy możemy obserwować, co się dzieje w roślinie, jeżeli ten gen zostaje, jego funkcja zostanie albo całkowicie zniesiona, albo upośledzona mówiąc. Czyli mam tu na myśli sytuację, w której sekwencja genu jest tak zmieniona, że kodowany przez ten gen na przykład białko, enzym albo białko strukturalne nie może pełnić swojej funkcji tak, jak to ma miejsce w roślinie, która nie jest mutantem. Więc krótko mówiąc, to tak jak ze sprzętem, jeżeli chcemy wiedzieć, za co odpowiedzialny jest dany element jakiegoś sprzętu elektronicznego, no to najlepiej to po prostu wymontować i sprawdzić, jaki będzie efekt. Tak samo w roślinie, jeżeli chcemy wiedzieć, jakie jest działanie, jaka jest funkcja genu, no to poprzez jego uszkodzenie całkowite bądź częściowe możemy obserwować, jakie procesy rozwojowe, jakie funkcje życiowe u mutanta są zaburzone w wyniku zajścia mutacji. Więc kolekcje mutantów są nieodzownym materiałem wyjściowym, aby móc prowadzić badania genetyczne zmierzające do analizy funkcjonalnej genów.
To zapytam, panie profesorze, znowu tak ogólnie, ale wiem, że pan profesor to fajnie rozwinie. Na co jakby w głównej mierze narażone są rośliny i czy można te niebezpieczeństwa powstrzymać? Bo jakby pytając o te narażenie roślin, to mam gdzieś tam przed oczami czy suszę, czy jakiś stres, tak?
Tak, zdecydowanie. Więc przede wszystkim głównym zagrożeniem, i to zagrożenie niestety najprawdopodobniej będzie wzrastać w najbliższych latach i dekadach, jest niedobór wody.
Mhm.
Wiadomo już, że nie tylko kraje, które obecnie cierpią na niedobór wody, ale również kraje naszej strefy geograficznej w najbliższych dekadach, latach i dekadach mogą również napotykać na problemy związane z niedoborem wody w trakcie sezonu wegetacyjnego roślin.
Dodatkowo zmiany klimatyczne będą również wprowadzać niebezpieczeństwo zajścia stresu termicznego. I to one tak naprawdę te zmiany klimatyczne są nieprzewidywalne. Mogą prowadzić zarówno do tego, że rośliny będą narażone w sezonie wegetacyjnym na niższe temperatury niż takie, do których jesteśmy przyzwyczajeni.
Mhm.
To ma miejsce na przykład obecnej wiosny, kiedy wiadomo, że ten maj według różnych szacunków jest najzimniejszym majem od 10 lat, a niektórzy mówią, mówię oczywiście o tym, który obserwujemy w Polsce, a niektórzy mówią, że jeszcze zimniejszy. Ale zmiany klimatyczne są dlatego takie niebezpieczne, dlatego że wywołane nimi zmiany mogą prowadzić do różnych, często przeciwnych oscylacji. To znaczy możemy się na przykład wiosną spodziewać obniżonych temperatur, ale jednocześnie latem, kiedy zboże dojrzewa, możemy również odnotowywać skrajnie wysokie temperatury, które również oczywiście są niekorzystne z punktu widzenia rozwoju roślin. Więc takie dwa główne czynniki stresowe bym przewidywał, nie tylko zresztą ja, prognozy oficjalne to przewidują, ale jeszcze trzecią konsekwencją, która może się pojawić, jest to, że zmiany klimatyczne mogą zmieniać rozprzestrzenienie patogenów. Czyli do końca nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy zmiany klimatyczne, zmiany temperatury, bądź też zmiany w nawodnieniu gleby nie będą powodować zwiększonego ataku patogenów, na przykład patogenów grzybowych czy patogenów owadzich na rośliny w trakcie sezonu wegetacyjnego. Więc z tych pierwszych dwóch czynników, czyli stres niedoboru wody i stres termiczny, może również wyniknąć to trzecie zagrożenie, zagrożenie stresem biologicznym, które ma, jak już powiedziałem, związek z faktem, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, czy aby te zmiany klimatyczne nie będą zwiększać ryzyka infekcji roślin w trakcie ich sezonu wegetacyjnego.
Mówiąc o projekcie, oczywiście nie sposób nie zapytać pana profesora o główne jego cele.
Tak, zacznę chyba od tego, że zajmuję się brasinosteroidami i jęczmieniem, dlatego że, jak już Państwu wspomniałem na samym początku, brasinosteroidy wpływają stymulująco na wzrost roślin poprzez przede wszystkim stymulację podziałów komórkowych i tak zwanej elongacji, czyli wydłużania się komórek. To oznacza, że jeżeli roślina, na przykład roślina jęczmienia, ma jakieś zaburzenie w procesie biosyntezy brasinosteroidów albo w reakcji komórkowej, czyli jest niewrażliwa na brasinosteroidy, Cechuje się obniżonym wzrostem. W przypadku roślin mówimy często, że jest to fenotyp karłowy bądź półkarłowy, czyli roślina ma obniżony wzrost.
Mhm.
I dlaczego o tym Państwu wspominam? Dlatego, że półkarłowe formy zbóż, w tym również jęczmienia, miały bardzo istotne znaczenie dla tak zwanej zielonej rewolucji, która miała miejsce w drugiej połowie XX wieku, mniej więcej od lat 50., kiedy to wprowadzenie do hodowli półkarłowych form ryżu, pszenicy, ale również jęczmienia, bardzo znacząco zwiększyło plony tych gatunków, co znacząco przyczyniło się do sukcesu tej zielonej rewolucji, czyli krótko mówiąc, efektywnie zmniejszyło zagrożenie głodem na świecie. Zresztą jeden z pierwszych badaczy, który zajmował się półkarłowością roślin, dokładnie miało to miejsce w Stanach Zjednoczonych i w Meksyku, dr Norman Borlaug został uhonorowany jako ojciec zielonej rewolucji pokojową Nagrodą Nobla, co też jest jakąś ilustracją tego, jak ważne było to osiągnięcie z punktu widzenia zapewnienia bezpieczeństwa żywności dla świata. Więc półkarłowe mutanty już bardzo istotnie przyczyniły się do rozwoju rolnictwa, ale moim pytaniem, które sobie zadałem na samym początku, było, skoro półkarłowe formy zbóż, również jęczmienia, są ciekawe z punktu widzenia wykorzystywania w hodowli, to pytanie jest takie, jak te półkarłowe formy jęczmienia będą zachowywać się w obliczu nowych zagrożeń. Bo nie jest tajemnicą, że obecnie stosowane formy roślin uprawnych, mówię o zbożach, były przede wszystkim tak projektowane, aby wykazywały optymalny wzrost i odpowiedni, optymalny plon przy dosyć komfortowych warunkach wzrostu, czyli zarówno stosowania irygacji, nawodnienia, jak i stosowania nawozów sztucznych. Wiadomo, że zmiany klimatyczne, o czym już wspomniałem, będą komplikować sytuację rolnictwa na całym świecie, również w Polsce. Czyli moje pytanie było takie, w jaki sposób te półkarłowe formy jęczmienia, brasinosteroidowe, będą reagowały na na przykład niedobór wody. I co się okazało? Okazało się, że półkarłowe formy jęczmienia, które mają zaburzony metabolizm brasinosteroidów, lepiej znoszą suszę, wykazują wyższą tolerancję na niedobór wody w glebie niż formy wysokie, niż odmiany, z których się wywodzą.
Mhm.
Czyli to była pierwsza odpowiedź. I tym samym te półkarłowe formy jęczmienia zyskały drugą młodość. To znaczy okazuje się, że są nie tylko atrakcyjne w rolnictwie, bo są bardziej tolerancyjne na na przykład wyleganie, czyli takie płożenie się zbóż pod wpływem silnego wiatru bądź intensywnych opadów deszczu. Rośliny wysokie, zboża wysokie mają większą tendencję do wylegania w takich niekorzystnych warunkach atmosferycznych. Rośliny niższe, czyli na przykład półkarły, ze względu na to, że środek ciężkości jest u nich obniżony, łatwiej znoszą takie intensywne podmuchy wiatru czy intensywne opady deszczu i są bardziej tolerancyjne na wyleganie, czyli mają mniejszą tendencję do wylegania na powierzchni gleby, co oczywiście jest bardzo korzystne, bo takie długotrwałe wyleganie roślin na powierzchni gleby może powodować na przykład zagrzybienie kłosów w przypadku zbóż. Oczywiście takie zagrzybienie kłosów powoduje, że uzyskane z niego ziarna nie mogą być w żaden sposób stosowane, ani w celu produkcji pasz, ani w celu produkcji żywności. Więc tolerancja na wyleganie, albo innymi słowy obniżena tendencja do wylegania jest bardzo korzystna. Mając już to wszystko w głowie i teraz dodając do tego drugi komponent, czyli podwyższoną tolerancję półkarłowych form jęczmienia na niedobór wody, mogłem stwierdzić, że jak już powiedziałem Państwu, te półkarłowe formy jęczmienia mogą zyskać drugą młodość. I teraz, odpowiadając już bezpośrednio po tym dłuższym wstępie na Pana pytanie, jakie są cele projektu? Przede wszystkim chciałbym się przyjrzeć w moim najnowszym projekcie, jakie są aspekty reakcji genetycznej i biochemicznej tych mutantów na niedobór wody. Ponieważ do tej pory prowadziliśmy głównie obserwacje fizjologiczne, ale na poziomie całej rośliny. To znaczy, w jaki sposób roślina reaguje na niedobór wody poprzez na przykład regulację transpiracji. Transpiracja to jest utrata wody poprzez liście, czyli parowanie wody z liści, krótko mówiąc. W jaki sposób specjalne aparaty, tak zwane aparaty szparkowe w liściach, regulują przepływ pary wodnej z liścia. Teraz chcielibyśmy przejść na poziom bardziej głębszy, to znaczy chcielibyśmy sprawdzić, w jaki sposób te półkarłowe formy jęczmienia, które mają zaburzenia w metabolizmie i w sygnalizacji brasinosteroidów, reagują na poziomie genetycznym. Jakie geny są włączane, a jakie są wyłączane w reakcji na suszę. Czy istnieją jakieś różnice między tymi mutantami, o których cały czas opowiadam, a formami wyjściowymi. Dodatkowo do eksperymentu włączyłem w tym projekcie odmianę syryjską, która pochodzi i jest uprawiana na terenach półsuchych właśnie w rejonie Morza Śródziemnego. I również włączając tą odmianę chciałbym dodatkowo uzyskać informację, czy mutanty brasinosteroidowe, półkarłowe jęczmienia, którymi dysponuję, reagują na stres suszy tak samo jak ta odmiana syryjska, czy też mechanizmy są różne. Jeżeli są różne, to tu pojawia się kolejne ciekawe pytanie. W jaki sposób, na których etapach są różne, które geny różnią odmianę syryjską, a te mutanty półkarłowe. I to jest aspekt genetyczny. Chciałbym sprawdzić, które z genów są włączane lub wyłączane i czy istnieją w tym wyłączaniu i włączaniu genów jakieś różnice między moimi mutantami brasinosteroidowymi, a tą między innymi odmianą pochodzącą z Syrii. A drugi poziom to jest aspekt biochemiczny. Chciałbym sprawdzić, czy istnieją różnice nawet w warunkach kontrolnych, czyli optymalnego nawodnienia, w akumulacji tak zwanych metabolitów, czyli niskocząsteczkowych związków chemicznych, które występują w komórkach, regulując stan komórki poprzez podatność na jej odwodnienie. Czyli nagromadzenie tych metabolitów, często to są tak zwane osmoprotektanty, czyli związki chemiczne, które utrzymują odpowiedni poziom nawodnienia komórki. Chciałbym sprawdzić ich profil akumulacji. Profil akumulacji, czyli chciałbym stwierdzić, czy akumulacja tych związków chemicznych, nazwijmy je osmoprotektantami, jest taka sama u mutantów jak odmiany syryjskiej na przykład, czy jest różna? Czy różnią się te formy już w warunkach kontrolnych, czy różnice zaczynają być widoczne dopiero w trakcie niedoboru wody. Krótko mówiąc, można jeszcze i zadać jedno pytanie, czy te zmiany są in plus, czyli na korzyść u mutantów, czy też na korzyść u odmiany syryjskiej. Więc jak pan widzi, analizując choćby te dwa aspekty, czyli poziom genetycznej reakcji na niedobór wody oraz poziom akumulacji tych osmoprotektantów, czyli związków chemicznych regulujących nawodnienie komórki, można zadać kilka ciekawych pytań w zestawieniu mutanty półkarłowe, które cechują się niedoborem brasinosteroidów bądź zaburzeniem ich percepcji, czyli sygnalizacji, w odniesieniu do odmiany wyjściowej, z której pochodzą, bądź też w odniesieniu do tej syryjskiej odmiany, która jest przystosowana już na drodze wieloletniej hodowli do radzenia sobie z niekorzystnymi warunkami pogodowymi w rejonie Morza Śródziemnego, czyli w Syrii, mówiąc konkretnie.
Mhm. Tutaj świetnie się zmieściliśmy w czas antenowy podcastu i też świetnie się słuchało pana profesora. Dziękuję za tą bardzo, powiedziałbym, rozmowę, powiedziałbym szczególnie taką dla słuchacza ciekawą i też jakby z pasją, którą prowadziliśmy, szczególnie pan profesor. I dziękuję za rozmowę. Jeszcze raz gratuluję właśnie, że został pan laureatem piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Moim i państwa gościem był profesor Damian Gruszka, Uniwersytet Śląski. Dziękuję pięknie, panie profesorze.
Bardzo dziękuję za miłe słowa, bardzo dziękuję za uwagę. Serdecznie pozdrawiam pana, serdecznie pozdrawiam państwa, wszystkich słuchaczy. Bardzo uprzejmie dziękuję.
Sebastian Wach, kłaniam się. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Rozmawiamy z laureatami piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Przekraczamy barierę nauki, poznajemy oblicze laureatów, redakcja Rzecz o Innowacjach. Odkrywamy to, co niewidzialne, a przyszłość należy do nas.